Błażejku, nie wiem, czy słyszałeś, ale tutaj poszła propozycja walki freak fightowej. Jak ty się na to zapatrujesz?
Nie, ja jestem przeciwny przemocy, ale też pytanie za ile? <laughs>
Przed wami, prosto z Bydgoszczy, Błażej Krajewski!
Bu!
Błażej! Błażej!
Dobry wieczór, siemanko.
Tutaj są...
Ej, czekaj, a prezent mieliście dla mnie, czy nie?
No tu jest ta statuetka.
A, dobra. <laughs>
<laughs> Ty się spodziewałeś jakiegoś lepszego prezentu?
Sorry, nie, ja zacząłem dzisiaj świętować wcześniej trochę i przyszedłem taki wesoły, mogę zapominać.
No, to trochę mi głupio.
Masz twarz, jakbyś świętował już od 10 lat, stary, ale spoko.
Dzisiaj nasz DJ ma urodziny i myśli, że zapomnieliśmy.
No a masz DJ-a? A skołowałeś DJ-a na urodziny jakiegoś?
No jesteś.
Aha, ja będę to.
Siemanko Błażejku, nie wiem, czy słyszałeś, ale tutaj poszła propozycja walki freak fightowej.
Cześć.
Jak ty się na to zapatrujesz?
Nie, ja jestem przeciwny przemocy, ale też pytanie za ile? <laughs> To tylko o to chodzi. Nie, ja bym się nie chciał bić. Ja z kimś takim, żebym miał szansę, chciałbym się bić na przykład.
A kogo widzisz takiego, że miałbyś?
Mi się wydaje, że Adamowi Małyszowi bym wpierdzielił. Nie wiem czemu, ja go bardzo lubię, bo jest świetnym skoczkiem, ale tak gabarytowo bym dał mu radę na przykład. I jeszcze jak...
Ej, widziałem taki napis ostatnio na murze: mały chuj. Bez kitu, to strasznie mnie zaskoczył.
No to w Bydgoszczy napis? No to...
<laughs> Nie w Lublinie.
Aha, dobra. No to się tak zaczyna, no. <laughs> Tak promujemy, tak walka się odbędzie.
Ale ty masz dojebaną łapę, Błażej, zauważyłem teraz dopiero. Czy ty jesteś
Błażej chodzi na siłownię teraz, tak.
No zapisałem się, bo takie ja poradniki czytam takie dla alkoholików, <laughs> rozwodników.
osobą...
Nie, zacząłem ćwiczyć na siłowni. Targam ciężary.
Tutaj muszę pochwalić Błażeja, bo ostatnio mieliśmy występ w Gdańsku i zaproponowaliśmy Błażejowi, że trochę po występie posiedzieć sobie gdzieś tam przy drinku, a Błażej powiedział nie, bo jutro mam siłownię i angielski. Także wielkie brawa, żyjesz życiem 14-latka, to jest coś wspaniałego, stary.
Mamo, oglądasz to?
<laughs>
Dlatego bym cię napierdalał z nim właśnie.
Słuchaj Błażej, ja cię kurde, bo ja trochę żałuję, ja cię chciałem zapytać o głosy na przykład, bo ty dużo głosów udajesz. Ja trochę żałuję, bo mieliśmy pana Kryszaka, który jest takim prekursorem robienia głosów i w sumie pan Kryszak robił...
Mhm. I włosów też.
No też, między innymi głosów też.
Sobie tak.
Ale pan Kryszak robił głos Jana Pawła II w latach 90., gdzie to nie było takie jak teraz, że jest jednak trochę przyzwolenie, żeby bekować z kościoła, jak wychodzą te wszystkie brudy, a jednak pan Kryszak się wystawił na strzał.
No ja nie wiedziałem, dlatego tutaj chciałem wielkie uszanowanko dla pana Kryszaka, no bo to była mega odwaga.
Ale też wtedy trudniej się pewnie robiło papieża, bo w latach 90. on inaczej mówił zupełnie, nie?
No tak, bo ja umiem tego już starego papieża, tylko tak niewyraźnie mówił.
Ty umiesz starego papieża właśnie.
Bo wcześniej on normalnie, wyraźnie mówił, nie?
Tak.
Ale później tak, że już nie mam
No bo on miał Parkinsona.
A dawaj zrób wczesnego papieża.
siły.
Wczesnego. Scheiße! <laughs> Też był taki przecież, nie? Nein! You dead! To też papież, prawda?
Typowy wczesny papież.
O kurde, ja żałuję, że pan Kryszak na to nie został, to...
Wczesny papież. Ale nie, bo on jeszcze tego papieża nie udawał, to później był.
A też chcieliśmy uderzyć, wiesz, w takie tony właśnie to dziesięciolecie, ty też chyba podobnie, nie? Bo kiedy ty zacząłeś robić stand-up?
Nie, ja trochę krócej chyba niż Czarek, tak z 7-8 lat może.
Okej, bo ja w ogóle dotarłem, słuchaj, udało mi się dotrzeć do nagrania z twojego pierwszego w ogóle występu. Z twojego pierwszego open mic'a, udało mi się to znaleźć. Pierwszy występ Błażeja, słuchajcie.
Hej, jestem kręcolem. Wow. No, porobiło się.
To Kałamaga!
Spoko, będę chodzić z trójkątem. Dobra, spoko, jedziemy na maksa. 100% po bandzie, nie da się już bardziej. Nic dodać, nic ująć. Po prostu wejście, zejście i tak się wszyscy śmieją. Gdziekolwiek. Zabawa trwa, świat się kręci, a my w nim. Zarta płyta gra, zapomniany dawno hit.
Proszę państwa, pierwszy występ Błażeja, wielkie brawa dla niego, taką drogę.
Jo, dzięki mordy, dzięki za się wyszło. Dzięki.
To byłeś ty? Naprawdę?
To Błażej.
O chu...
Falcon, odstaw twarde. I będzie dobrze.
<laughs> Słuchaj, Ponti, bo ja mam pytania, ale czy ty masz pytania?
No to zasadzaj, chłopie.
Bo no dawaj, lecisz, wariacie. Nie, no bo ja nie chcę, żebyś tutaj tylko siedział i te... Na pewno masz jakieś ciekawe.
Słuchaj, ja się świetnie czuję jako dopełniający.
Tak? Na pewno?
Tak.
Bo mi głupio trochę, że ja tak cię tutaj, wiesz. No ale dobra, no jak mówisz, to pytam. <laughs>
Jak mówisz, to pytam. Brzmi jak jakiś kabaret hip-hopowy, nie?
To jest nazwa naszego podcastu.
Wiesz, ja mam takie stokowe pytania ze stand-upedii, stand-up za 5, 10, 15 lat, ale to nie będę cię o to... A zapytam cię, czego brakuje? Co może na przykład widzisz jakąś taką jeszcze potencjał, że fajne rzeczy robimy w tym stand-upie, a czego takiego jeszcze brakuje fajnego komediowego w Polsce do zrobienia?
Mnie się wydaje w ogóle, że trochę u nas jest ten kazus, który był z kabareciarzami, że widziałem wielu utalentowanych nawet aktorsko ludzi, ale żałowałem, że oni nigdy nie występowali, czy też nie pisali komedii filmowych. I uważam, że tutaj jest największa przepaść i taka rzecz, która fajnie gdyby była załatana.
A widzisz na przykład takie...
Gdyby trochę na wzór amerykański to poszło tak, żeby też powstawały komedie.
Ale w takim jakby wersji pełnometrażowych filmów, czy bardziej taki sketch show?
Raczej takie, jak nie wiem, nawet takie głupie amerykańskie komedie jak American Pie, to u nas jakaś, nie wiem, szarlotka, <laughs> placek ziemniaczany, nie wiem, jakieś...
A ja bym ciebie widział w takim filmie jak Ruchasz Ciasto na przykład i...
Ale to są takie filmy, ale wiesz, miałeś o tym nie mówić nikomu.
Ale to jest krótkometrażowe.
To jest bardzo krótkometrażowe, ale bo zimno było, to tylko dlatego taki krótki metraż to był, ale myślę, że fajnie, gdyby w ogóle były próby takie, żeby coś powstawało, tylko z tego co wiem, to ludzie tak wolą Karolaka wziąć i tyle, nie?
No bo to jest pewniak, nie?
No to jest pewniak i
W sensie, ja to kumam, bo jak ja bym, wiesz, kupował mieszkanie albo coś, na czym się nie znam, to ja bym wziął jakąś firmę najpopularniejszą, a nie szukał, wiesz, jakichś kurwa fajnych alternatyw.
to też z Karolakiem, nie? No tak.
Nie? Tak mi się wydaje.
No tak, no może kiedyś, może kiedyś.
No coś w tym jest. Ale to pewnie też jest kwestia tego, że tam po prostu też od tej strony drugiej, za kamerą to są te same mordy niezmiennie od 40 lat i tam ręka rękę myje i chyba się ciężko przebić trochę.
Myślisz, że taka komuna jeszcze tam jest, że jest pan jakiś...
No słuchaj, pani Becia Harasimowicz rok temu robiła i 30 lat temu robiła kabarety w telewizji i się nic nie zmieniło, bo ja tam rok temu byłem, no to też pani Becia. Pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Pozdrawiamy panią Becię.
Nie ma strzałów w nieba, po nazwiskach lecimy, kurwa.
Nie ma, nie ma, nie ma. Pani Becia jest tutaj znaną postacią.
O.
Ja pamiętam, kiedyś jak ja wszedłem, ja miałem 17 lat i pierwszy raz wystąpiłem przed panią Becią, to ona powiedziała mi, że ja tak nie mogę mówić, bo jej syn jest w moim wieku i ona sobie nie wyobraża, żeby on tak mówił. Więc takie były początki moje z panią.
Jezu. Moja babcia jest w jej wieku i straszne, <laughs> straszne rzeczy robi. Moja babcia ona pali papierosy bardzo długo, ma prawie 90 lat i ona mówi, to jest jedyna przyjemność na P, która mi została.
A pierdzenie?
A pissing? A pissing z księdzem? Nie, no dobra. Nie, a pierdzenie to też przyjemna rzecz zapewne.
Super jest pierdzenie.
No. A ja cię chciałem też zapytać, słuchaj chłopaku, no bo jednak my tutaj, wiesz, i ja zaczynałem ten stand-up w Warszawie, Czarek też tam powiedzmy, wiesz, no do Warszawy nie miał daleko, a jednak ty zaczynałeś to w Bydgoszczy i podejrzewam, że to nie było takie usłane różami jednak i tyle możliwości.
Słuchajcie, ten casting do Zabij mnie śmiechem to jakby z Bydgoszczy, początki stand-upu, naprawdę. Ja jak zaczynałem, w ogóle wszedłem z dużym stresem, ale na pierwszym występie właśnie open mic, otwartym mikrofonie konkurowałem z brzuchomówcą, który nie wymawiał R, mówił R i jego lalka nazywała się Gburek. I jeszcze gościu mega ruszał ustami. Ja go zobaczyłem i mówię, kurwa, ja tu będę gwiazdą w tym mieście, nie? A drugi to był jakiś niedoszły polityk, który przyszedł po prostu i jakieś takie swoje postulaty powiedział, że tam, o tam... I w ogóle nie był śmieszny, tylko tak wyszedł i tam, o tam, damy wszystkim zasiłki, dobra, dziękuję. Taki młody Korwin. Wyszedł i no i to była moja konkurencja, nie, stary. Bo ja tam wyszedłem, jakiś żart powiedziałem, tam kupiłem.
No ale z perspektywy czasu to dobrze czy źle, że tak miałeś konkurencję, że łatwiej się było przebić, czy że fikoły same i nie ma z kim pogadać normalnie o komedii?
Znaczy chyba dobrze, bo miałem taki lekki start i później tak stopniowo dopiero jak odkrywałem inne miasta, poza Bydgoszcz, jak przyjechałem tutaj do Warszawy, jak taki village boy przyjechałem, z taksówki tak patrzyłem, mówię, jakie budynki wysokie. I tak poznałem chłopaków i jakoś tak, kurde, jakoś poszło, no.
No dobra, Błażejku, fajna odpowiedź. <laughs>
Fajne pytanie, no.
No ja tak starałem się jakieś fajne pytania powymyślać.
A to ja mogę wtrącić o emeryturę?
Nie no, a ja przepraszam, tylko stary, ja miałem początki fatalne przecież.
Pewnie, jak najbardziej.
Ja pamiętam, jak ty przyjechałeś, Darek Gadowski, Jacek Stramik, ty miałeś ile lat?
18?
18, a tamci już mieli w wieku Kryszaka byli i <laughs> razem. I ty chyba zgodę rodziców musiałeś mieć,
Tak, ja miałem zgodę od mamy w ogóle na to, no.
żeby przyjechać z dwoma narkomanami, kurde. Nie, żartuję, nie są narkomanami.
Proszę Państwa, sytuacja była taka, że Jacek Stramik i Darek Gadowski, dwóch znanych narkomanów w polskim stand-upie, jak ja jechałem z nimi w trasę, jak miałem 17 lat, to moja mama miała do nich numer telefonu, jakby się coś działo.
Na pewno dlatego miała numer.
<laughs> Kurde, nie pomyślałem nigdy o tym. To
<laughs>
teraz mi zbiłeś trochę. <laughs>
Nie tylko ja zbiłem.
Muszę to wrzucić na Instagram, bo to jest tak dojebane, że koniec. To jest napisane najlepszy DJ w polskim stand-upie. Kurwa.
Sprawdziła.
To jest mega konkurencja, bo było dwóch.
No. <laughs>
<laughs> Trzymaj się, stary.
Powodzenia, Błażej.
Słuchaj, to Paweł idzie. Wielkie brawa. Tego się nie spodziewaliśmy.
Yeah.
Jak oceniasz ten dżingiel?
To Krejzol zrobił.
Spoko, zajebiste.
Dobrze, wielkie brawa dla Pawła jeszcze raz poprosimy.
Dzięki, dzięki, elo!
Ale zamuliliśmy Bena, Paweł se poszedł.
Tak.
<laughs> No właśnie, mogliśmy go włączyć jakoś tam.
Błażej, dalej jesteś nudny jak coś.
No, patrz, poszedł, ale nie wyłączył mikrofonu, ja to szanuję.
Ale słuchajcie, ja pamiętam, że początki to miałem takie, że wy przyjechaliście na występ w Bydgoszczy. Przyszło chyba z 10 osób albo 15, bo tak wyglądały początki. I ja występowałem przed wami na open micu i wy mnie w ogóle nie zapamiętaliście.
Ja cię pamiętam, dobrze.
<laughs> No właśnie.
<laughs>
I bo później mnie wytykaliście palcami, mówicie, to byłeś ty? To co za filarem się chowałeś, bo jakieś głupi żarty. Ja to...
Tak, ja pamiętam, że to była taka scena, że był na środku sceny filar, co zawsze pomaga, że na środku sceny stoi dosłownie po prostu filar i Błażej tak robił, o teraz go nam z tej strony filara, a teraz z tej strony.
Tak, tak.
Ja zapamiętałem to, ja wiedziałem, no on ma potencjał, żeby robić głos papieża, tak pomyślałem. <laughs>
Bardzo dziękuję. Wadowicza. <laughs> Do tego wróciłem.
A ty, Czarek, miałeś pytanie o emeryturkę.
Tak, ja chciałem zapytać Błażej, jak ty siebie widzisz, jak będziesz w wieku pana Kryszaka, czy z rozpiętą koszulą i czy będziesz dalej robił to, co kochasz i czy będziesz chciał odpocząć i wyjebać się już na robotę?
Aha. Mi się wydaje, że ja będę biseksualny, jak będę stary. Nie wiem, że mi się chłopy zaczną podobać. W sensie młodzi. Nie wiem.
Ta, na starość.
<laughs>
<laughs> Nie oszukuj.
Nie. Nie, ja bym się trochę boję starości. Ja tak myślałem, że będę dużo morfiny przyjmował, jak będę miał 70
Mhm.
Tak, na starość, Błażej, co?
lat, tak? <laughs> Jezu, jak źle to brzmi. Plan na stare lata. Nie wiem o tym. Ja jak dożyję, to się zastanowię.
Dobra. To ja po prostu wtedy się do ciebie odezwę i napiszę.
Dobra, na pager.
A kontynuując to pytanie, ty myślisz, że masz jakąś receptę, jeszcze nie jesteś pewnie w tym wieku właśnie, żeby o tym myśleć, ale myślisz, że masz na przyszłość receptę, jak nie zdziadzieć?
Spoko.
Bo tutaj dostaliśmy dwie opinie od pana Kryszaka i od Falcona, jak nie zdziadzieć, a ty masz jakiś, myślisz, swój sukces na to w przyszłości, receptę, jak nie zdziadzieć?
Jechać do Tajlandii na przykład. Jak ten Dario ze Ślepnąc za światem, bo tam one fajne są te z kutaskami.
Z kutaskami. <laughs>
One fajne są, Kuba, fajne są. <laughs> Nie wiem, ja myślę, że ja będę miał czas na takie swoje pasje, bo ja lubię gry komputerowe, ja zbieram stare konsole, ja tak czuję, że ja będę nosił bluzę Fubu, jak będę miał 80 lat.
A w sumie...
Ej, to jest niesamowite, Błażej, że ty jesteś ukrytą opcją nerdowską, że ty Że jak ja się dowiedziałem, że ty jesteś nerdem w środku, to ja byłem strasznie zaskoczony, że ty lubisz te wszystkie rzeczy.
Tak? <laughs> Naprawdę? No, ja lubię.
Ale nie masz czasu na to teraz.
Znaczy, no nie mam tak za bardzo. Na tyle, ile bym chciał przejść te wszystkie Mario. <laughs> No, będę szukał sensu w grze o grubym hydrauliku, który bierze grzyby i szuka księżniczki brzoskwinki, Peach. To jest... I to jest gra znana na cały świat i wszyscy mają z tym luz w ogóle. No i...
Ja to kumam totalnie, stary.
Kumasz to? Branie grzybów i szukanie brzoskwinek? W sumie wąsa masz, stary. To jest plan na przyszłość.
Ostatnio brałem grzyby. No.
No, wysoki sądzie, no jestem jak Mario. <laughs> A fajnie jakby wyszło zdrowaś Mario Bros. Taka polska gra, że zbierasz kolektę i <laughs> walisz te znaki zapytania i masz drobne notatki.
I na końcu jest wniebowstąpienie, że tak wchłania was do góry po prostu, pochłania.
Oj, tak, tak. No, to nie mam planów. Ja tak daleko siężę, że ja nie potrafię myśleć, bo ja wątpię, że ja <laughs> dożyję takich lat.
Oj, nie mów tak!
Nie mów tak, Błażej.
Ale ostatnio
Będzie dobrze.
Chodzisz na siłownię i angielski już będzie dobrze.
leciał na kanale sportowym świetny wywiad z powstańcem warszawskim, który ma 95 lat i bardzo taki umysł, bardzo no, taki szybki. Nie? I on mówi, że trzeba czytać książki. Więc stary.
Ja byłem kiedyś świadkiem, jak Błażej zrobił 40 żonglerki piłką i wszyscy, ła, Błażej, ile żonglerki? A Błażej wtedy powiedział, wiecie, ja też czytam książki, ale się nie chwalę. <laughs> Była taka sytuacja. A jakie masz ulubione książki? <laughs> Patrzcie, jaki jestem przebiegłym lisem tych wywiadów. Kurde, dobrze jest.
Ja biografię czytam.
Biografia. Kogo biografię fajną przeczytałeś?
To Kwaśniewskiego przeczytałem i było bardzo mało o Wódzie w ogóle. Byłem zaskoczony, ale jak się pojawiało coś, to czułem ten uśmieszek pana Aleksandra, taki, że tam, no podpisaliśmy tam ten, tutaj do NATO, no pojawił się kieliszeczek, no, oj, Bill tam lubił. No, to jest spoko, bardzo sympatyczna biografia.
Ej, zauważyliście, że pytanie, jakie czytałeś książki ostatnio, to zawsze jest takie prawie ofensywne? Takie, że trzeba się wytłumaczyć i
No tak.
Tak.
powiedzieć, nie, no ja czytam, tak, nie, okej.
No tak.
Jaką byś wziął książkę na bezludną wyspę?
Jaką bym wziął książkę na bezludną wyspę? Jak wyjechać z bezludnej wyspy?
<laughs> 5 minut.
<laughs> Poradnik, tak. No kurde, to jest chyba najlepsza na bezludną wyspę, bo chcę wrócić. No tam jest fajnie, ale z tydzień, nie? A potem nuda.
Albo telefoniczną spoko mieć, nie? I tak.
<laughs>
<laughs> Bojarski. <laughs> Że masz taką brodę wielką. Ziemkiewicz, no zobacz.
I od początku później.
O. Książka telefoniczna jest tak jak groby trochę, nie? Na 1 listopada, że tylko tam bekujesz, jakie śmieszne nazwiska są.
Jezu, jakie to w ogóle było antyrodo, że można było zadzwonić do każdego. Nie? I każdy tam był numer. Był numer do papieża nawet?
No nie wiem właśnie.
Albo do Jakimowicza? Nie wiem, czemu ich zbiłem razem.
Ja to pamiętam takie przez mgłę tylko książkę telefoniczną, że to się na tym siadało, żeby wyżej, żeby być. <laughs> Bo ja to <laughs> jestem trochę młodszy. A ty pamiętasz jeszcze książkę telefoniczną?
Aha.
Bo ja naprawdę pamiętam tylko po to, że mi dawali starzy normalnie, żebym wyżej siedział przy stole.
Nie, no to u nas już foteliki były chyba.
<laughs> No to z wyższych sfer bydgoskich Błażej przyjechał.
Ale ja sobie ale fajne było to dzwonienie po ludziach, ja to lubiłem.
A ty dzwoniłeś, tak? Normalnie? I prankowałeś?
Dzwoniliśmy, no regularnie.
Jakie miałeś pranki?
Tak, tak. No wykładowczynie na studiach, albo jeszcze na studiach dzwoniliśmy, nie? Bo w Bydgoszczy bardzo długo książki telefoniczne funkcjonowały. Tam dzwoniliśmy po nocy do profesorów jakichś tam. Mieliśmy takiego profesora, który bardzo nadużywał słowa dyskurs i dzwoniliśmy i halo, dyskurs, wstawaj. Jakiś dyskurs ogarniamy razem? Masz jakiś dyskurs ogarnąć? No i oczywiście klasycznie, też tam w książce wyszukiwaliśmy, jak to ten głupi tam na przykład, że ktoś miał na nazwisko Fiu. No to też dzwoniliśmy, nie?
No wiadomo.
No trzeba zadzwonić, no jak nie.
No trzeba, to trzeba. I halo, jest Fiu i babka nie ma kutasie.
A kto mówi?
Błażej.
Cipa. <laughs>
No.
Błażej, no ale tak szczerze, no do Fiuta nie zadzwonisz.
No tak, ale właśnie mówię, i pani odebrała i my tam, dzień dobry, jest Fiu i ona nie ma kutasie i się rozłączyła i
<laughs> Pewnie, że...
Uuu, to mocne.
wtedy się trochę ogarnąłem, także tak nie powinno się robić jednak.
I wtedy poszedłeś na ten casting do... <laughs>
Tak, tak, wtedy stałem się krejzolem.
Dobra, ja mam do ciebie jakieś pytania przygotowane, bo nam trochę wyszło w sumie pytań z rozmowy fajnych.
Mhm.
A ty, Czarku, coś masz?
Kurwa, przestań mnie szejmować, ja pierdolę.
<laughs> Ja po to cię tutaj mam przecież, żebyś ty mi tutaj, wiesz, pomagał.
Daj mi robić niewidzialną robotę, chłopie.
Dobrze, dobrze, przepraszam. Słuchaj, Błażejku, o co ja cię jeszcze nie zapytałem tutaj? A właśnie, bo o te głosy chciałem jeszcze pociągnąć. Bo już wymieńmy, jakie tutaj masz w zanadrzu. Bardzo fajne. Był pan Bogusław Linda, była Iwona, papież. Co tam jeszcze było? Przypomnij mi.
Pana Cejrowskiego kiedyś udawałem.
Pana Cejrowskiego, Hugo i Hugolinę. I pytanie, jakie masz pomysły na kolejne? Czy w ogóle idziesz w te głosy, czy trochę odchodzisz?
Nie, tak, tak, ja pójdę w te głosy, bo ja trochę odpuściłem, bo chciałem właśnie pisać żarty, ale ja lubię te głosy udawać chyba.
A jakie masz? Chcesz zdradzić jakieś rąbka tajemnicy?
Nie mogę, nie mogę.
Czy tam to nie możesz? Dobra. A jak cię to trenuje?
Bo nie mam żadnych.
<laughs>
<laughs> Jak to się robi?
Tak, tak. W sensie, jak ty to trenujesz? Siedzisz na chacie normalnie, puszczasz sobie na YouTubie, jak ktoś gada i sobie
No to jest porąbane. Trzeba dużo słuchać, mieć taką wyobraźnię, bo ja nie jestem umuzykalniony, ale mam wyobraźnię słuchową, że potrafię sobie wyobrazić, Jak to wiesz, rozbrzmiewa we mnie.
Okej.
I im bardziej to tak brzmi autentycznie, tym bliżej do aparatu mowy, żeby to wypowiedzieć już.
A ja miałeś takie głosy na przykład, w sensie, w którym momencie ty wiesz, że zrobisz ten głos? Czy jak już usłyszysz na przykład, to wiesz, że to już jest kwestia czasu, że coś zrobisz?
To często wychodzi przez przypadek, bo że na przykład słucham czegoś dużo, osłuchuję się i później na jakiejś imprezie tam ktoś mówi, a tam Acejrowski coś tam.
Aha.
Ja mówię, i co to jest, co to? I zacznę w trakcie tam rozmowy mówić i już mam takie, mam to. To jest trochę loteria niestety. I trochę mnie to wkurza. <laughs> Nie ma wzoru na to niestety. Może kiedyś napiszę wzór.
Ja ostatnio Rafona się uczę robić. Ale kurwa, ty, ale na przykład jak teraz...
Rafoniksa?
Rafoniksa, no.
Ty kurwa pierdolona, ty
Rafoniksa, no.
<laughs> Nie to.
Nie. To jest bardziej takie
niedźwiedzica.
Z Kononowiczem pojebałem.
chłopie, chłopie, facet.
Nie, no tak. Kurwa, nie, czekaj. Pal gumę, kurwa, ty. W socjoterapeutycznym, kurwa, był ksiądz.
Nie no jak, to jest Rafonix?
To jest Rafonix.
To jest Rafon.
A to ja nie wiem, ja ich nie odróżniam, tych Rafoniksów.
Fajny.
O, tam klaszcze.
Jedne brawa! Dziękuję.
Rafoniksów, Rafatusów.
Nie, już teraz to dziękuję.
Mamy to dziesięciolecie istnienia Stand Up No Limits. Ty jesteś w sumie jedynym stand-uperem, no w sumie pan Jerzy też, ale takim jedynym stand-uperem, który to wszystko widział cały czas, jak to się rozwijało. I mam dla ciebie takie na koniec pytanie, co byś ty życzył w ogóle polskiemu stand-upowi, ale nie tylko, też organizacji Stand Up No Limits z okazji dziesięciolecia. Czy masz jakieś, wiesz, życzenia, czy masz jakieś pomysły, żeby ładnie spuentować ten dzisiejszy w ogóle podcast?
<laughs> Żeby ładnie spuentować.
Tak.
Bo ja te życzenia do stand-upu to przede wszystkim bym kierował życzeniami do siebie.
Takie są najlepsze.
Bo ja bym chciał, żebym trochę głębiej szukał może jakichś takich tematów, żeby może mniej o tym ruchaniu było. No. <laughs> I tyle. I żebyśmy grali w komediach filmowych w Szarlotce i w tym, i w Pleśniaku.
Pięknie. Czyli więcej komików w filmach i mniej o ruchaniu w stand-upie.
Pleśniak to dobry.
To jest, mi się daje, piękna puenta tego podcastu.
To jest...
I więcej lodziarni Tomasza Kołeckiego.
I więcej lodziarni, zapraszam serdecznie, dwie już są, pyszne lody.
A czy to są takie rowery po prostu, budki?
Takie rowery, przesadzam.
Rowery. A to ja też chciałbym takie lody.
<laughs>
Błażej robi lody, o.
Błażej robi lody, no.
Tak, i zawsze to tak.
Ej, właśnie Błażej, a jakbyś, tylko już nie lodziarnia, ale na przykład jakbyś zrobił jakąś taką bunt gastro albo jakieś takie rzeczy, to w co byś poszedł? Jakieś...
On ma pomysł, to zaraz usłyszysz, on Błażej ma.
Ja mam pomysł?
Tak, mówiłeś mi kiedyś.
Nie, ja bym chciał zrobić taką knajpę, bo najgorzej, jak na przykład masz alkohol i siedzą ci klienci, nie?
Mhm.
I zmulają.
Siedzą, kurwa.
Ja bym knajpę nazwał pij albo wypierdalaj. I jesteś takim barmanem, który mówi, dobra, pijesz? Nie, no to wypierdalaj, nie? A jak pijesz, no to siedzisz i pijesz, i pijesz, i pijesz, i no pijesz, no to wypierdalaj.
To siedzisz.
I wszyscy wypierdalaj. I to by było, ja wiem, że to wulgarnie brzmi i obrazoburczo, ale to by była taka formuła, konwencja po prostu.
Nie zajebiste. Stary, to są proste, przejrzyste zasady po prostu, no.
Tak, albo jogurt za 5 dych chciałbym zrobić, że jest jogurt za 5 dych i ludzie tak, co to jest?
A to już jest taki lokal.
I poproszę jogurt, ja 5 dych, nie?
<laughs>
I oni dostają zwykły jogurt. I mówią, kurwa, co jest? Ja mówię, no było pisane, nie? I bym w ogóle się zakredytował, żeby mieć mnóstwo tych punktów w całym kraju. Ludzie, kurwa, jak to działa w ogóle, nie? I bym tak nacinał jednego frajera zawsze na pięty i bym miał tak 4 klientów i zamykał budę.
A nie boisz się, że ktoś...
Koniec.
To jest piękny plan, ale obawiam się, żeby cię doprowadził do bankructwa. Niestety.
No aha, dobra, no bo to wiesz, nie wiedziałem, że to musi się spinać biznesowo przy tej rozmowie.
<laughs> Nie, no fajnie. Ty mi kiedyś opowiadałeś, że chciałeś mieć twój lokal miał się nazywać Zajebistro.
A, zajebistro, no. Tak. Miałem żart o tym, bo właśnie słyszałem, że w Stanach Zjednoczonych są knajpy, gdzie ludzie cisną, kelnerzy są niemili. Ja w Bydgoszczy jest mnóstwo takich knajp. <laughs> I właśnie tak robić, no, że wiesz, masz tam właśnie żurek w chlebie i w krojonym na przykład, no.
No.
<laughs>
Mi się podobało, tam miałeś taki fajny żart, że jak są drinki w Polsce za granicą Sex on the Beach, to ty byś miał jebanie w krzakach.
Tak.
To mi się...
Polski hardy drink z pokrzywą w zęby.
<laughs>
Sebastian Rejent jako kierownik. Tam, siema. Czy chcielibyście tutaj pokrzywę do ryja?
Mamy kolejne głosy, proszę państwa. Jest Sebastian Rejent też.
<laughs> To wszystko można połączyć.
Wszystko można połączyć.
A jeszcze myślałem knajpę nazwać kondom i miętówka.
O.
I wchodzisz i dostajesz kondoma i miętówkę i tam ochroniarz ci oczko puszcza i tyle. I tak nie wiadomo, o co chodzi. I jest tylko woda i pokoje na godzinę.
Byłem na takiej randce. <laughs> To jest w ogóle fajne w ogóle na nazwę takiego alternatywy dla Tindera, nie? Kondom i miętówka.
<laughs> Aha, że w lewo kondom, w prawo miętówka.
<laughs> Taki polski Tinder, nie? Prawo miętówka, no.
No to tak, no. W ogóle Tinder jest trochę jak takie życie na wsi, nie? Takie baby na lewo, chłopy na prawo. <laughs>
<laughs> Ty masz takiego ustawionego, że ci pokazuje baby i chłopy, i chłopy na lewo, baby na prawo.
To jest bez sensu w ogóle, no z nikim się nie umawiasz w ogóle.
<laughs> Tata z nikim. <laughs>
A co robicie w Sylwestra?
No to ja takie.
A co robimy w Sylwestra? Nie wiem. A co ty robisz?
Ja w Bydgoszczy będę siedział.
Wakajki.
<laughs> Wakajki chyba, nie?
Ja ostatnio myślałem, że podejrzewam, że dużo morderstw jest w Sylwestra, bo te petardy nawalają. Jakby ktoś tak strzelił, to by nie było słychać w ogóle, nie?
No. Tak, w Agacie Christie jednym był motyw, że w trakcie pokazu fajerwerków kogoś tam odjebali i
Był taki motyw w Agacie Christie? No właśnie, to tak myślałem, kurwa.
A to w Nikaragui w ogóle jest taki zwyczaj, to ciekawostkę sprzedam, że
zagłuszali.
Że się zabija ludzi w Sylwestra.
oni... Nie, oni na Sylwestra robią coś takiego, bo tam dużo osób ma gnata, nie? Że po prostu jak jest północ, to oni tam nie ma fajerwerków i tak walą z gnata w powietrzu, tak pu, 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 pu i wszyscy walą z gnata w powietrze. Tylko oni nie przewidują tego, że to musi też potem spaść, nie?
No tak.
I tam jest realny problem, że na Sylwestra bardzo dużo osób umiera, bo ci po prostu spada z nieba kula na ciebie i tam normalnie się ludzie pod dachem takim żelaznym chowają, żeby To ich nie spotkało i co roku jest ten problem.
<laughs>
Oni się nic nie nauczyli co roku.
No tak, no i tak to jest z ludźmi. Wcale nie pochodzimy od małp, nie? To jest tak. <laughs> No spoko, no.
No spoko, no to co, kończymy, bo ja widzę, że my...
Kończymy tym pozytywnym akcentem o Nikaragui.
No, w Nikaragui noście hełmy.
Ja chciałem tylko napomnieć, słuchajcie, wszyscy nasi goście dzisiaj, co tutaj wystąpili, zrobili to bez żadnej gratyfikacji finansowej, z czystej zajawki, dlatego na sam koniec proszę wielkie brawa dla wszystkich naszych gości, Jerzy Kryszak, Błażej Krajewski, DJ Falcon, DJ Falcon One.
Wielkie Krajewski, DJ Falcon One! DJ Falcon.
Dziękuję wam bardzo. Do
Dziękujemy, bawcie się dobrze.
Bardzo dziękujemy, bawcie się dobrze.
zobaczonka.